Siemaneczko, moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Robloxa na moim kanale i w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zdobyć sobie już ostatnią dwunastą odznakę podczas eventu R B Battles w trakcie sezonu trzeciego i jest to, moi drodzy, tutaj ta odznaka i tą odznakę, moi drodzy, możemy zdobyć sobie w grze Mount Everest Climbing Roleplay. I teraz właśnie pokażę wam, co trzeba zrobić, żeby sobie tą odznakę zdobyć. Nie zwracajcie, moi drodzy, uwagi na mój strój, po prostu gram. Tak, moi drodzy, mojego skina tutaj postanowiła zrobić i postanowiła, że moja Piggy nie będzie miała świątecznych ubranek, także w ogóle się nim nie przejmujcie, nie, nie zwracajcie tutaj na niego uwagi. No i w każdym razie, kontynuując, moi drodzy, tutaj musicie sobie teraz tutaj, moi drodzy, będąc już w grze, oczywiście ubrać tutaj torbę, wodę, tlen, butlę z tlenem właściwie tutaj, uprząż, oczywiście kask, basic ice axe. No i teraz będąc już tutaj, moi drodzy, w grze, mając już te wszystkie itemki, które sobie ubraliśmy przed chwilą, musimy sobie pójść tutaj na trasę i tutaj możemy zobaczyć sobie, moi drodzy, że przy trasie mamy specjalne, moi drodzy, tutaj stanowisko R B Battles i to właśnie tutaj na tym stanowisku, moi drodzy, możemy dowiedzieć się, że musimy dostać się do, moi drodzy, obozu trzeciego, który znajduje się na pięciu tysiącach dwustu metrów, pięć tysięcy dwieście metrów, moi drodzy, naprawdę dużo, także ja teraz to tutaj postaram się zrobić. No i ta odznaka może być jedną z trudniejszych odznak. Będę tutaj z wami, moi drodzy, szczery, to może być jedna z trudniejszych odznak, ale ja sobie to teraz tutaj, moi drodzy, zrobię i spróbuję tutaj te pięć tysięcy metrów, pięć tysięcy dwieście metrów osiągnąć, no i zobaczymy, czy mi się to uda. Pamiętajcie, moi drodzy, też w trakcie wspinaczki, żeby tutaj uzupełniać zapasy wody i uzupełniać ewentualnie tlen w obozach, jak dojdziecie do obozu pierwszego albo drugiego, bo jeżeli zabraknie wam tlenu albo nie będziecie odpowiednio nawodnieni, no to, moi drodzy, wtedy zginiecie i będziecie musieli wszystko zaczynać od nowa. Także pamiętajcie o tym, bo to jest naprawdę bardzo, bardzo ważne. No i teraz to właśnie tutaj w tym obozie, moi drodzy, a także potem w innych obozach możemy sobie uzupełnić wodę i to możemy zrobić sobie tutaj. Jest to naprawdę bardzo, bardzo ważne. No i możemy sobie też tutaj uzupełnić tlen, ale ja póki co tutaj naprawdę nie potrzebuję tego robić, bo jeszcze tutaj dużo tlenu mam. To jeszcze nie są te wysokości, na których tlen będzie mi, moi drodzy, tutaj aż tak szybko ubywał. Na razie praktycznie w ogóle mi tutaj nie ubywa.
Będąc też, moi drodzy, przy ognisku, możecie, moi drodzy, się uleczyć, także jeżeli macie tutaj troszeczkę H P straconych, to polecam wam sobie tutaj z tego skorzystać, z tego Healing Campfire i tutaj właśnie się, moi drodzy, uleczyć.
Jak widzicie, moi drodzy, udało mi się tutaj wejść tutaj na samą górę i tutaj możemy sobie teraz tutaj odebrać, moi drodzy, naszą odznakę już. Także naprawdę, moi drodzy, no będzie to wyzwanie, moi drodzy, które zajmie wam trochę czasu. Mnie ono zajęło tutaj czterdzieści minut, żeby wspiąć się na samą górę, także no może wam to zająć troszeczkę czasu, żeby sobie tą odznakę zdobyć, ale jak widzicie, mamy ją. Uzupełnię sobie jeszcze tutaj, moi drodzy, tlen, uzupełnię sobie tutaj wodę, żeby nie zginąć. Wejdę sobie teraz też tutaj do tego safe zone'a. No i moi drodzy, mając już teraz tutaj tą odznakę, możemy sobie przejść z nią do gry R B Battles. No i teraz, moi drodzy, jak widzicie, jesteśmy już w grze R B Battles i też wyskoczył nam komunikat, że dostaliśmy specjalne jajko nawet w grze, za to właśnie, że udało nam się zdobyć dwanaście odznak, bo ta odznaka, którą sobie zdobyliśmy właśnie w tym momencie w Mount Everest, była ostatnią odznaką. I moi drodzy, teraz oczywiście z tą odznaką musimy sobie pójść tutaj oczywiście do tego pokoju, moi drodzy, z odznakami. No i tutaj też, moi drodzy, po wejściu do tego pokoju powinna nam się wczytać cutscenka. Zobaczmy, czy tak będzie. No z tego, co widzę, moi drodzy, tak właśnie jest, moi drodzy. I mamy również już informację o tym, że możemy odebrać sobie nasze, moi drodzy, Winner Wingsy. Gra już wie, że posiadamy, moi drodzy, dwanaście odznak. No i mamy je, mamy je. Mamy, moi drodzy, Winners Wings, zobaczcie to, mamy cutscenkę, dostaliśmy je, ale odebrać sobie je musimy, moi drodzy, w voting, moi drodzy, terminalu. Także po zdobyciu wszystkich dwunastu odznak, moi drodzy, uda nam się zdobyć właśnie, moi drodzy, ten itemek Winner Wings dwa kropka zero. Dajcie znać, moi drodzy, czy ten itemek wam się podoba. Teraz, moi drodzy, musimy sobie pójść jeszcze teraz tutaj, moi drodzy, w to miejsce, gdzie można sobie potem po finale będzie odebrać itemki, o których już nagrywałem też wcześniej odcinek, czyli R B B Chain i R B Crystal Ball. I tutaj, moi drodzy, teraz będziemy mogli sobie odebrać również te Winner Wingsy. Także odbierzmy sobie je teraz w tym momencie. No i jak widzicie, moi drodzy, mamy to Winners Wings dwa kropka zero. No i możemy sobie teraz tutaj odebrać w tym terminalu, moi drodzy, w voting terminalu i jak widzicie, mamy odznakę. No i oprócz odznaki, którą sobie zrobiliśmy w Mount Everest, to również udało nam się, moi drodzy, zdobyć Winners Wingsy. I to właśnie w ten sposób możemy sobie je zdobyć. Także, moi drodzy, Także jeżeli ktoś z was, moi drodzy, jeszcze nie ma jakiejś odznaki, to polecam sobie zobaczyć moje filmy, jak wam jakieś odznaki brakuje, żebyście mogli sobie, moi drodzy, tutaj te skrzydła odebrać i sobie je również zdobyć. Ja, moi drodzy, już zdobyłem wszystkie dwanaście odznak, mam również, moi drodzy, te skrzydełka zdobyte. Tak te skrzydła tutaj wyglądają. Dajcie znać, czy wam się podobają. Winners Wings dwa kropka zero i właśnie za wykonanie wszystkich, moi drodzy, dwunastu wyzwań w dwunastu różnych grach możemy sobie je otrzymać. Jestem teraz, moi drodzy, też teraz tutaj na Twitterze R B Battles, no i okazuje się, moi drodzy, że twórcy zrobili tweeta, w którym piszą, że wystarczy nam tylko dziewięć odznak, moi drodzy, z dwunastu, żeby zdobyć sobie te skrzydła. Także jeżeli ktoś z was ma, moi drodzy, dziewięć odznak, to może sobie te skrzydła również zdobyć. Dokładnie tak samo jak wam pokazałem, po prostu nie musicie mieć wszystkich odznak, a możecie mieć dziewięć. Na moim kanale i tak znajdują się poradniki do wszystkich dwunastu odznak, także wystarczy, że z tych dwunastu odznak zdobędziecie sobie dziewięć dowolnych. Odbierzecie sobie, moi drodzy, w voting terminalu te skrzydła wtedy. Naprawdę bardzo fajny itemek, myślę, że warto, moi drodzy. To taka jeszcze bardzo ważna informacja, dobrze, że ją tutaj zauważyłem. Także pamiętajcie, moi drodzy, że żeby otrzymać sobie ten itemek, to wystarczy wam teraz już tylko dziewięć odznak, a nie dwanaście. Jeżeli ktoś z was by się zastanawiał taką decyzją, dlaczego twórcy postanowili coś takiego zrobić, to jest to prawdopodobnie spowodowane tym, że na przykład, moi drodzy, gra, moi drodzy, Sonic Speed Simulator w niektórych krajach jest zbanowana, dlatego że posiada, moi drodzy, lootboxy, a niektóre kraje zakazują lootboxów. Jeżeli ktoś z was nie wie, co są, moi drodzy, lootboxy i dlaczego są zakazywane, to jest to podpinane troszeczkę pod to, że nie wiadomo, co z nich wyleci i kosztują po prostu realne pieniądze, przez co niektóre kraje banują to i gry nie mogą w tych krajach tego wprowadzać, a jeżeli to mają, to po prostu nie można w te gry grać. No i moi drodzy, na przykład Sonic Speed Simulator posiada różne rzeczy, jajka też są w to wliczane, moi drodzy, no bo nie wiadomo, co z jajka wypadnie, jaki pecik wypadnie. Na przykład Pet Simulator X posiada lootbugi, bo właśnie ma jajko za robuxiki i nie wiadomo, co z tego jajka nam wyleci. Także mniej więcej o to chodzi, o takie właśnie rzeczy tutaj chodzi. Także w tym odcinku, moi drodzy, to już będzie wszystko. Przed nami już tylko do zdobycia, moi drodzy, itemki finałowe z finału. Oczywiście spodziewajcie się, moi drodzy, live'ika, bo będziemy starali się zdobyć złote itemki Hood of Heroes, Golden Crown of Courage i zwykłą, moi drodzy, koronę. Zobaczymy, czy się uda, moi drodzy. Zobaczymy, co się uda zrobić, czy uda się zdobyć jakiś złoty itemek. Jak może nie tutaj Hood of Heroes, to może się uda zdobyć chociaż Golden Crown of Courage. Zobaczymy, moi drodzy, zobaczymy. Czekamy, moi drodzy, na finał. Musimy tutaj na niego poczekać. Także mam nadzieję, moi drodzy, że ten filmik wam pomógł. Jeśli tak, no to oczywiście możecie zostawić łapeczkę w górę i zasubskrybować mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. Trzymajcie się i do zobaczenia już wkrótce w kolejnych odcinkach z Robloxa na moim kanale.